Ważna informacja o Jezusie. Jakub był jedną z najważniejszych osób w Jerozolimie.
James, the brother of Jesus, was the leader of the Jesus movement from the death of Jesus until 61.
Jakub, brat Chrystusa, był przywódcą jego wyznawców. Aż do roku 61.
There's only one very brief paragraph in the historian Josephus, writing at the end of the first century about the death of James.
W historii Józefa Flawiusza z końca I wieku Jakub wymieniony jest tylko raz.
And it says quite clearly that a
Flawiusz wspomina, że arcykapłan Saduceusz zamordował Jakuba i został za to usunięty z urzędu.
wildcat Sadducee high priest assassinated James and was removed from his position as high priest by the majority of the priests who objected, by the Pharisees, who were the friends of James, the brother of Jesus.
Domagali się tego faryzeusze, przyjaciele Jakuba, brata Jezusa.
It is quite extraordinary, because in this account, the Pharisees are on the side of Jesus, not as they're reported in the Gospels, as the enemies.
Co dziwne, po stronie zwolenników Jezusa opowiadają się faryzeusze, w Ewangelii będący jego wrogami.
So for 25 years or so, the Jesus movement is the acknowledged Jewish movement associated with fervent Jews worshipping at the temple.
25 lat po śmierci Jezusa jego zwolennicy związani są z konserwatywnym stowarzyszeniem religijnym.
And it's the destruction of the temple in 70 which knocked out the heart of the Jewish Jesus.
Zburzenie świątyni Salomona w roku 70 to cios dla zwolenników Jezusa.
But until then, most Christians in the Bible were Jews.
Przecież do tego roku większość chrześcijan to Żydzi. Żydzi, którzy odnaleźli Mesjasza. Czekali na świętego męża, zesłanego przez Boga Mesjasza, który pomoże im zrzucić jarzmo niewoli. Jezus był innym Mesjaszem. Nauczał, że zbawienia należy szukać w samym sobie.
The Gospel of Thomas suggests that Jesus is the illuminated one.
Ewangelia Tomasza sugeruje, że Jezus doznał objawienia.
Like a Buddha, he is the enlightened one, not different from anyone else, but one who has realized the deepest potential, the spiritual potential of human nature.
Tak jak Budda. Jest człowiekiem takim jak inni, ale rozumie, jak wielkich rzeczy może dokonać człowiek.
Yes, according to the Jewish Christians, yes.
Tak sądzą Żydzi będący chrześcijanami.
But if you say that sounds like the Enlightenment of Buddha, I would say that you are right.
Zgadzam się z twierdzeniem, że Jezus doznał objawienia. Dla mnie, jako dla chrześcijanina, Jezus jest światłością świata.
Personally, I would say Jesus is, for me as a Christian, the light of the world.
Ale jedno drugiemu nie przeczy.
But the concept of an enlightened man is the same.
Człowiek wielkiej mądrości, który doznał objawienia. Ale to człowiek, nie Bóg. Dla Żydów każdy prorok był synem Boga. Kiedy Jezus stał się jedynym synem Boga? Dogmat trafił do Credo za Konstantyna 300 lat później.
In one Lord, Jesus Christ, the Son of God, begotten from the Father, God from God, light from light, true God from true God, begotten.
Wierzymy w jednego Boga Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, współistotnego Ojcu, światłość ze światłości, Boga prawdziwego, który jest zrodzony, a nie stworzony.
Of the four Gospels in the New Testament, of course, the latest to be written was the Gospel of John.
Z czterech Ewangelii najpóźniej została napisana Janowa.
And the Gospel of John is the only one that speaks of Jesus as a divine being, as himself divine, as God in human form, and particularly as the only begotten Son of God.
I tylko w niej jest mowa o Jezusie jako o istocie boskiej. Jest On Bogiem, który przybrał ludzką postać, jedynym Synem Bożym.
It's quite a remarkable and radical view that one man was God incarnate.
To niezwykły i radykalny punkt widzenia. Człowiek staje się wcielonym Bogiem.
And startlingly, that unusual gospel, which actually in the early Christian movement I cannot find mention among Orthodox Christians before about the year 160, becomes the lens through which Christians later read all the Gospels.
Co zadziwiające, ta niezwykła Ewangelia, o której do roku 160 nie ma żadnych informacji, stała się punktem wyjścia do odczytywania innych Ewangelii.
So many Christians today will think, well, of course, Christianity means Jesus is the Son of God.
Dziś wielu chrześcijan uważa Jezusa za Syna Bożego.
But that's not what you find in Matthew or Luke so much.
Ale tej informacji nie ma u Mateusza, Marka ani u Łukasza.
You find in those the teaching that Jesus is God's Messiah, the one who redeems his people, the one who teaches the way of righteousness.
Ewangeliści piszą, że Jezus to zesłany przez Boga Mesjasz, człowiek, który odkupi swój lud.
One could be a very devout Jew and follow Jesus at that point.
Nauczy go, jak żyć w prawości.
But with the Gospel of John, the claim that Jesus is God's Son, and more than that, his only Son, that radical claim in the Gospel of John changes the understanding of the Christian message in a dramatic way.
Ale w Ewangelii świętego Jana Jezus jest Synem Bożym. Mało tego, jedynym Synem. Tak więc Ewangelia Janowa to zupełnie nowe spojrzenie na postać Chrystusa. Dyskusja o tym, czy Jezus jest człowiekiem czy Bogiem, odmieniła wczesne chrześcijaństwo. Zaczęto bardziej wierzyć w tego, który głosił, niż w to, co głosił. Była to przemiana o wiele większa niż ta, której dokonał człowiek zwany apostołem narodów. Paweł.
Paul was retrospectively constructed as the hero who founded, refounded the Christian church.
Z Pawła po jego śmierci uczyniono bohatera, który tchnął nowego ducha w Kościół.
But Paul always tried to recruit believers in the synagogue.
Paweł zawsze szukał nowych wyznawców w synagogach.
Very sensible too. Then the Jews knew half the story.
Żydzi nie znali jednak całej prawdy.
But he was also willing to recruit Gentiles. The radical break that Paul made was to allow a non-Jew to eat with Jews and not follow kosher laws.
Paweł chciał zdobywać wyznawców także gdzie indziej. Dlatego pozwolił gojom jadać z Żydami, choć tylko niekoszerne potrawy.
And that was a radical break, to be inclusive, to allow everyone to believe in Jesus was a fantastic step.
Był to przełom. A dla wszystkich, którzy wierzyli w Jezusa, ogromny krok naprzód.
Paul is a completely misconceived character in history.
Postać Pawła przedstawiana jest niezgodnie z prawdą.
Paul is, at the time of Paul, we would say that there is no split between Gnosticism and literalism because literalism hasn't developed.
W jego czasach nie było rozłamu na gnostyków i literalistów. Nie istniało jeszcze pojęcie literalizmu.
There is no literal Jesus at this time.
Paul is existing before the literal story.
W czasach Pawła nie istniał literalizm.
He's writing before the gospel, and Paul doesn't have a gospel story.
Nie było także spisanych Ewangelii.
Paul's Christology is very, very unique and very spiritual.
Doświadczenie Pawła jest doświadczeniem czysto duchowym.
Paul, amazingly, says that he received his teaching from a revelation in which
Paweł twierdził, że wszystko, co wie, zostało mu objawione, że zobaczył światłość i że jest pewien, iż był to Jezus.
a being of light appeared to him, and was he knew little about him, but then
Niewiele o nim wiedział, ale mówił o nim.
he doesn't talk about Jesus, and he says if once we knew Jesus according to the flesh, that doesn't matter anymore now.
Nie mówił o życiu człowieka. Twierdził, że nie ma znaczenia, jaki był Jezus za życia.
What matters is the risen Christ.
Teraz ważny jest ten zmartwychwstały.
Paul says that Christ was revealed.
Paweł powiedział, Chrystus objawił się nie mnie, lecz we mnie.
In me, not to me. Which is, when he's
What does that mean?
Czyli,
talking, yes, I mean, this is fascinating. If he's talking about, you know, his vision of light, he doesn't meet the Jesus that we're familiar with from the gospel story, who had a mother and father, and all of that is not important to him.
kiedy mówił o światłości, którą zobaczył, twierdził, że nie spotkał takiego Jezusa, jakiego znamy z Ewangelii, tego, który miał matkę i ojca. To nie jest dla Pawła ważne.
What he meets is a being of light, just as exactly the pagans had met their gods as beings of light.
Paweł zobaczył światłość. Tak bogowie objawiali się poganom.
And then when he talks about the great secret that has been revealed, is not that Jesus came, was born just down the road, and did all these miraculous things.
A kiedy mówi o tajemnicy, która została mu objawiona, nie wspomina o narodzinach Chrystusa ani o jego cudach. Mówi, to tajemnica, Chrystus jest w tobie.
What he says is, this is the great secret, Christ in you. And when he talks about Christ being revealed, he wasn't revealed to him.
Podkreśla, że Chrystus nie został objawiony jemu, ale w nim.
Christ was revealed in him. Now this is what makes Paul's Christianity so completely Gnostic and not
Dlatego Paweł uważany jest za gnostyka, a nie za literalistę.
Why?
literal.
What would two mean?
Czemu?
Because the literalist approach is that Jesus is outside of you, God is outside of you, God is outside of the universe.
Literaliści uważali, że Chrystus jest poza człowiekiem. Tak samo Bóg, który znajduje się gdzieś we wszechświecie.
Separate. Whereas the Gnostic approach and the ancient pagan approach and mysteries is all is one.
Gnostycy zaś, tak jak poganie, uważali, że wszystko jest jednością.
If you could put it in a nutshell, it's just that. All is one.
Chrystus jest w człowieku, a człowiek w Chrystusie.
And so Christ is in you, you are in Christ.
Nie można ich rozdzielić.
You can say it either way you like, but you can't divide it up.
A tego chciał dokonać literalistyczny Kościół.
And that's what the literalist church does.
Pisma świętego Pawła stały się bardziej zrozumiałe po odnalezieniu bezcennych dokumentów. Ewangelii ukrytych w czasach, gdy Kościół prześladował tych, którzy je czytali. To gnostyckie kodeksy odnalezione przed półwiekiem w Nag Hammadi w Egipcie. Niezrozumiane znalazły się na czarnym rynku. Dopiero potem naukowcy pojęli, co z nich wynika.
The books from Nag Hammadi are more important than the Dead Sea Scrolls.
Kodeksy z Nag Hammadi są ważniejsze niż zwoje z Nadmorza Martwego.